W tym odcinku dowiemy się, kto jest największym tchórzem w Thunderze.
Ej, nie, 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 nie!
Każdy z nas będzie musiał przejść wszystkie pomieszczenia samemu. Osoba, która nie przejdzie lub najwięcej razy się wystraszy, przegrywa. To w sumie wszystko. Zaczynamy! Mam całą psychę?
Marek, masz, ty masz całą psychę pod tym,
A, dobra, wchodzimy.
Ogólnie musisz sobie znaleźć drogę wyjścia z każdego pomieszczenia. No i po drodze jakieś duchy, demony cię straszą. Siedź sobie i nie wstawaj, jak się twój koszmar zacznie, to cię dalej sam poprowadzi i pokaże ci drogę, więc na razie sobie tylko siedź.
A mogę przysunąć krzesło do ściany? Tak?
E, nie, lepiej sobie tak siedź.
Koszmar mi po... Okej, no.
Wszystkiego najgorszego.
Dziękuję bardzo.
O, o.
Jestem pewien, że za plecy mi coś wyjdzie. A ja zawsze mówię, chroń plecy.
Co mam siedzieć i czekać, naprawdę? O nie, zaraz tu coś przyjdzie. Zaraz tu ktoś przyjdzie.
Coś mam robić w tym momencie.
Jak tu będzie coś strasznego na sam start, to ja wychodzę.
Ta skrzynia jest duża, jak w Minecrafcie.
To pudełko jest przespawane, chłopie.
Ktoś jest pod stołem? Ja pier...
To się nie rusza. R- rusza.
Ja pier...
Ach, k***a, pajączek.
Robale. To jest kolejny odcinek Ugryź, Poliż, Powąchaj.
Jezus, pajączkiem chcecie mnie straszyć. Coś tu jest, pewnie ręka, co?
Nie będę tam dawać ręki, bo tam jest coś obrzydliwego.
Złapcie się za ręce, ale ja tu jestem sam.
Złapcie się za ręce, zagubiony duchu, wzywamy cię. My, którzy chcemy pomóc, uwolnić ci się.
Ukaż się nam, przyjdź z świata innego, wyrwij się z niebytu złego.
Coś mi tu migo. O, szykują się kłopoty.
Nienawidzę Halloween.
Harry Potter.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie.
A se tu stanę. Ja pier...
Mm.
Nie!
O, żeż w mordę jeża, łyżkami, że mnie ciepać.
Ach, okej, łyżeczka. Nie, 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 nie. Ja chcę jeść, ja mam łyżeczkę tutaj, proszę państwa. Nie!
Nie no, samemu to już jest schiza jakaś.
Słyszeć cię. O, o, o Jezus Maria, ale ty jesteś cudownie piękna. Czy to moja matka tu jest?
Harry Potter, ja się widziałem! Jezus Maria!
Nie, ja pier...
Harry Potter, siadaj, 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 siadaj!
Czemu ty mi tak robisz, chłopie?
Dobra, dobra, przestań, przestań, przestań. Kur... Skończysz z tymi krzesłami!
Proszę, proszę, ja... Stary, a się powyginało, chłopie! Idź do ginekologa!
O Jezu, ty gnojku zasrany!
Ej, to jest za wysokie.
Ja pier... Nie, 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 siadaj, siadaj, siadaj!
No dobra, nikogo nie ma. A ja mam gilgotki!
Mam dwadzieścia pięć lat, czuję się jak pusia.
Ja uciekam stąd, przemieszczam się do innego miejsca, wcale nie wiesz, gdzie jestem.
I to jest za mocne! Jezus Maria! No to jest!
Panie, ba- Bóg wam wybaczy wasze grzechy! Bóg wam wybaczy!
Nie!
O, to było mocne. Okej.
Ja nie mam pojęcia, co tu się stało, bo ja ogólnie miałem cały czas zakry- zakryte oczy. Na początku przez chwilę patrzyłem.
Muszę się stąd wydostać jakoś.
Rozwiążemy jakąś zagadkę. Ta skrzynia wygląda, jakby była zagadką.
Ja nie wiem, dlaczego w zasadzie tej szmaty przebieram. Ja myślę, że to jest jakaś ślepa uliczka, koniec gry.
Nie dość, że na mieszkaniu muszę robić porządek, to muszę tu robić porządki.
Ej, taki bujany fotel kiedyś miała moja babcia.
Dobra, musimy znaleźć drogę wyjścia.
Nie będę osobą, która nie wyszła z tego pokoju.
Jakieś szafki, jakieś półki. Czyżby to Harry Potter jakiś i książkę ruszysz i będzie ten?
Czemu jest tak zaznaczony?
Wychodzi na to, że chyba muszę coś z obrazami zrobić, bo jest... O!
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 Czy my chcemy przejść dalej tam?
Tam ktoś wyjdzie, jak ja tam wejdę.
Ja p- nie wchodź tutaj! Jezus Maria, ej, ja muszę uważać na kask.
Ja pierdykam.
O Boże! O Boże! O Boże!
Błagam, błagam.
Uuu la la.
Ej, ty tu jesteś żywy? Jesteś żywy, no stary, dobra, przestrasz mnie teraz. Już teraz. Yo, zacznij.
O Boże, dobra, dobra, jest...
To jest żywe czy nie? Tak, to jest żywe. Kurde bele.
Ja się boję, że to jest człowiek. To te ci siusiaka, to na pewno. Dobra.
Kurwa, chyba wezmę tego Szumiego tu, wiesz. Myślałam, że dam radę, ale... Nie, nie, Szumi. Szumi przychodzi i będziemy się bali razem.
Pewnie trzeba włożyć tam rękę, co? Nie strasz mnie.
Twoja pomoc. Powodzenia.
Cześć, Wiki.
Siema! Szumi jest, jest, jest strasznie.
Ktoś tu musi być prawdziwy.
Ale będzie dobrze, bo jesteśmy razem, dobra?
No.
O, ty się ładnie uśmiechasz, ale też chyba nie jesteś prawdziwa.
Wszystko będzie dobrze.
A czemu mnie wrzuciliście od razu do drugiego pokoju?
Ja pożyczę od pana.
A! No jednak był żywy! Mogę chyba zabrać twoją latarkę. A, Jezus, a jednak! A ty jednak ty... Skubańcu, dobra.
Tak, raciach!
No.
I raciach.
Kurwa, ale się boję!
Ty masz latarkę, oddaj mi tę latarkę, bo ona jest moja. No, ja wiedziałem.
I on nie jest żywy. Czy ja naprawdę gadałem tyle do manekina?
To jest osoba. Tak, bo on oddycha! Ej, czemu mnie tak?
O Boże.
Jezus Maria, no dobra.
Ja pierdzielę! Ej, ej, jesteś prawdziwa! Ja się dotykałem po siusiaku! Przepraszam cię!
Dobrze, że byłeś w stroju pluszaka, bo przynajmniej aż tak się nie bałem.
Jest mi wstyd.
Ej, powiem ci we dwójkę o wiele lepiej.
Czekaj.
O.
Tu jest. Tu jakieś napisy są. I tam trzeba rękę włożyć.
Jest klucz. Ej, jasne, ty chcesz się bawić.
To wygląda... To była jakaś pułapka.
Czy tam trzeba wsadzić rękę?
O, jak tu wieje... A, żeż w mordę jeża!
A, aha, uff.
Uważaj na rękę.
A,
Zostaw go! Zostaw go!
Dawaj ten klucz!
dobra, mam cię.
Mamy klucz, proszę państwa.
Panie i panowie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Remek, wbijam na rejony do tych potworków.
Polecam Lost Souls Alley. Jak chcecie się obstrać, to wbijajcie tutaj.
Stary, ja się tak trzęsę, że mam problem z włożeniem klucza do kłódki. Teraz będą plecy na pewno.
Dobra, Szumi, patrz, idziemy dalej. Idziemy...
Ja wcale nie otwieram drzwi. To nie tak jak my... Nie, nic z tych rzeczy. Ja nie, ja nie otwieram drzwi. Nie.
Ja nic nie otworzyłem w tym momencie, po prostu to jest jakiś soundtrack z gry dziwny.
Będziesz mnie ścigać. Nie.
Trzeba zamykać drzwi, bo przeciąg.
Jak tam będziesz, ni? Nie było.
Dobra, tu nic nie ma.
Nie ma tam?
Dawaj, idziemy, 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 idziemy.
Czemu ja idę pierwsza?
Plecami.
Amo, un son te.
Dobra, tutaj nic nie ma. O Jezu, stroboskop.
I raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy! Hu! No co mam zrobić? Co, światło nie dociera? Muszę jakieś kabelki połączyć?
Czemu to... O, to jest prawdziwa ściana. Ja byłem przekonany, że to nie jest ściana, drodzy widzowie. Wow. Ej, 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 ej.
Ładziesz, ładziesz,
A, dobra, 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 idę, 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 idę,
o, Jezus, mordę!
O Jezus!
Idź!
Tam trzeba wejść?
Nie, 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 nie.
Dawaj naraz, dawaj naraz.
Jest jakieś krzesło. Ale gdzie?
Już, już, już!
Dajcie mi chwilę. Ja potrzebuję pomocnej dłoni.
Bo ci kiedyś zabrakło pomocnej dłoni, nie? To masz tutaj pełno ich.
Cały, cały się trzęsę. Wystraszyłem się jakieś sto trzydzieści osiem razy.
A tutaj coś jest. Jest jeden i jest dwa.
Co coś tu mamy? Kolejną kłódkę. A nie mam kluczyka.
O, klucz.
Miałem odpowiedź cały czas nad głową.
Dobra, trzeba wyciągnąć kluczyk, tak?
Ale mam zdarte gardło już.
Ja tak samo, mnie gardło już boli.
A, tylko, że ty, czy ty, czy byście słyszeli, jak ja krzyczę?
Cio. Dobra.
Nikogo dalej za mną nie ma?
Pam, pam. Wszystko na spokojnie.
Najważniejsze w tym zachować spokój.
Mam kluczyk.
Jakby co, mam klucz, ale jestem uczciwy potworki i mówię to wprost, więc na luzie, na chillu, nie?
O.
Proszę cię, weź te drzwi, zostaw zamknięte i nie wychodź mi tam, gdy ja tutaj z tą kłódeczką działam, dobra?
Witamy dzisiaj Mystery Box Unboxing. Co może być w środku? Nikt się tego nie spodziewa.
No ja pierdził.
A, bo poruszyłem tym.
Chyba żartuję, że to mam wejść.
Ja pier... tam jest ciasno. Ej, masz klaustrofobię?
My mamy... O kur... My mamy przez to przejść?
Ja się w ogóle w to nie zmienię.
O, nie może tam muszę iść.
Mam klaustrofobię. W sensie w tak małym miejscu to już jest za dużo.
Straszne.
Tam coś jest na końcu. Coś tam się świeci, ale jest wysoko.
Ja ściągam kask, idę to zrobić.
Ti amo un son te. Ała, kurde, ała, to bolało akurat.
Jezu, ale ja głowy na nie umiem obrócić, Jezus! Musisz mnie straszyć.
Jest kluczyk na końcu.
Nie, jest k***, takie coś, co trzeba kliknąć.
Kurde, ale to jest głęboko.
Z tą głową... O! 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 Ej, ej, ja mam serio klaustrofobię. Nie, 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 tak nie może być.
Co, co tu się dzieje? Czy, to się... Czy my stąd uciekamy? Czy my stąd nie uciekamy?
O! Bartek, chyba musimy uciekać.
Halo, ja tutaj stoję! A to dalej jedzie! Dziękuję. Ej, no mieliśmy się dogadać!
O moc! Ona się zmniej...
Jak mnie wystraszycie, się obrażę. Naprawdę.
Rapapara. Rapapara.
Otworzyło się coś nam.
Dobra. Okej.
Uwaga z tą piłą!
Nie, nie, nie! Nie, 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 nie!
A, a!
O Jezus Maria! Aaaa!
Nic się nie stało, sąsiedzi. Piętro wyżej.
Ja pier... Ej!
Do ściany, do ściany. Tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest.
Trumna, oj.
Nie! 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 Nie!
Ty, ty i ty. Któryś z was jest żywy? Nie szczeli.
O, nie, nie.
O! Jezu, Wiki, kurwa, nie ma mnie tam.
Nie, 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 proszę cię, proszę cię! Nie, nie, nie!
O, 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 o. Jezus Maria! A ty jesteś malutka.
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw.
Wiki?
Nie, no nie, no chyba cię poi.
Wiki?
Kto tam jest? Razy trzy. Trzy razy.
Okej, kość. Mam rzucić kością, tak?
Trzy razy mam rzucić.
Jest klucz, pior... Dobra, ale chciałem tylko sprawdzić, jakie mam opcje. Piorun, thunder.
Zostaw, zostaw go, zostaw go! On, on, jest, on jest nieszkodliwy, on jest nieszkodliwy. Mi też nie rób nic, proszę.
Nie, proszę, nie. O!
Nigdy nie miałem szczęścia. Miałem tylko w kobietach. To jest szczepionka.
Strzykawka.
Strzykawka, co to k***a strzykawka?
Nie, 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 proszę, proszę, nie, jeszcze raz. Możemy zagrać jeszcze raz, proszę, proszę, proszę.
O, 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 o.
Nie, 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 ej, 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 ej.
Tak to powinno być? Ja mam rodzinę, ja mam dzieci.
Nie, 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 serio?
Ale mocno to zacisnęłaś.
Nie, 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 nie,
Ała!
Au.
Tabletka.
Nie wziąłem leków na astmę. Macie coś na astmę?
Pigułki. No to też.
Mam połknąć?
No to zjeść? Naprawdę? Ty jesteśmy naprawdę w Krakowie.
Tak, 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 tak. A?
No nie umiem po połknąć tych tabletek.
Macie coś do zapicia?
Ja?
<coughs> Dobra, połknęłam.
Jezus.
Och, och, och. Ja nie wejdę do trumny, nie ma szans.
Nie, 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 kur... kur... mać.
A ja w, ja w kasku z kamerą. Nie, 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 nie.
W sumie masz... A nie, ja sobie zostawię latarkę.
Ej, rozwiązały mi się buty. Czekaj. Ja... O, ej, ej, dobra, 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 dobra.
Już wchodzę, już wchodzę, spokojnie.
Ale to, czekaj, to ja będę trzymał tak, wiesz?
O, ale okropnie, mam buty za duże!
Nie, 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 nie. Okej.
O Jezus!
Ej, czemu ktoś mi usiadł na mordzie?
Bartek! Ej, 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 oh, fuck!
No dobra, ale tu śmierdzi! Szumi! O, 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 dobra, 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 wychodzę.
Sobota, siódma. A Jezus Maria!
Trochę śmierdziało.
Jak mi nogi zmiękły.
Co to jest? A, klucz! Uff, dziękuję.
To dla mnie?
Kluczyk.
A nie, o, dziękuję bardzo.
O, dziękuję.
Kluczem muszę wejść do tego, okej, rozumiem. Rozumiem. Ja! Dobra, spokojnie!
Dobrze, przepraszam. Już tam wchodzę, dobra, spoko, spoko.
Idziemy.
O kur... Panie przodem. No dobra, już idziemy.
Dawaj, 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 dawaj.
Ciasno. Ale własno, dzięki za, za wszystko, papa.
A! Ja pi... Nie, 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 nie!
Au!
Przestała mi działać.
Oła, kurwa!
Bartek, nie, to nie jesteś ty, Bartek, zostawcie mnie, ja mam zatkane uszy, ja nic nie słyszę i nic nie widzę, proszę państwa.
Nic nie widzę. Nie wiem, czy tak powinno wyglądać, ale...
Światło nie działa. Ktoś wchodzi do środka. Zapraszam, rozgośćmy się.
Spo...
A kur...
Spokojnie, Szumi. No.
Ktoś tu jest!
Spokojnie!
Wśród... No, co, co? Co ja mam robić? Ja pier... Dobra, dobra, co mam zrobić?
Jezus Maria! Ej, nie działa ta latarka.
Nie działa nam latarka i nie wiemy, co zrobić.
Adzia Budzia! Coś jest? A ja pierdzielę!
Proszę, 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 ja nie wiem, ja nie wiem. Ja... Nie, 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 nie.
O kurde bele!
Będzie dobrze, Szumi.
Co to jest? Czy ja mamy to wziąć?
Przeżyjemy, przeżyjemy. Idziemy gdzieś?
Dzwoni cały czas. Czy mamy iść?
Dobra, dobra. Dobra, idziemy w twoją stronę, jak dzwonisz.
Mam iść za dzwonkiem?
Uprzejmie informuję, że potrzebuję ten klucz, żeby otworzyć dalsze drzwi, proszę.
Daj mi ten klucz, no dogadamy się. Rękę wystawiłem jakby co.
Przestało, przestało, przestało.
Stoimy.
Co teraz? Ja pier...
Oddaj to, Jezus Maria, oddaj klucz, proszę cię, oddaj to.
Idę, idę za dźwiękiem, zgaduję, że o to chodzi. No czuję, że za plecami coś jest. Czuję, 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 czuję.
Przestań. E, o, dziękuję.
O, dzięki, dzięki, zostaw, ale... Nie, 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 nie.
Dziękuję ci bardzo. Bardzo ci dziękuję.
Próbuję... O! Mam coś!
O, cześć Bartek, miło cię. Gdzie, gdzie byłeś, mordo?
Ja pier...
Bartek, gdzieś ty był? Tu się tyle działo!
Mamo, zdobyłem kluczyk od kogoś.
Klucz, strzałka w dół. Co to znaczy? O! A, takie proste, a tak się boję, no.
Był tu taki śmieszek. Jeszcze większy niż ja i Glencu. Ja, dobra, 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 już otwieram, już otwieram. F B I, open up, of course.
Wiesz co? Mi się nie śpieszy, jak coś.
Siema. Dzień dobry.
F B I!
Chroń plecy.
Tu do ściany.
Ona się rusza, ta ściana.
Te lustro mi się tu nie podoba.
Wyglądam jak pajac, Bartek. Czemu mi nie powiedziałeś od samego początku?
Tu są ukryte przejścia.
A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L. Ale nie wiem, co to ma znaczyć. O nie.
O nie! Nie! Bartek!
Ja... No i co?
No kurwa, znów zgasił światło, no.
No nie, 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 no kurde, no nie!
Ktoś idzie, ktoś idzie!
Będzie dobrze, będzie.
Wiki, kurwa, ktoś idzie!
Spokojnie.
A!
Szumi, szumi.
Ja jestem w łazience! Ja jestem w łazience, ja mówiłem, ja mówiłem, no popatrz.
O! Stoi tu.
Znowu ten mały zgredek?
Mam ci rękę przynieść? Bo widzę, że nie masz.
Yy, to jest It.
Wiesz, że mam książkę, to i nie przeczytamy jeszcze.
Tu są numerki.
Pogadamy, dogadamy się. No nie, no ja się boję podejść, naprawdę.
Balon.
No co, mamy wziąć balon? Chyba ci po...
Nie wie.
Hejka.
Mogę balonik?
Może balonik, mam go wziąć? Ja pożyczę tego balonika, dogadamy się na luziku, od dołu sobie wezmę na spokojnie, dziękuję.
O, dzięki.
Mam balonik.
Ej, czekaj, coś jest na balonie.
Mamy wziąć Q sześć.
zero, Q sześć.
Szanuję, że się nie ruszyłeś.
Ja pier... Nie, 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 ej, zostań. Uuu, Boże. Uff, przynajmniej była miła.
Q sześć.
Haha, gra w statki. Ja byłem mały, to grałem.
Sprytny dzieciaku.
A, ja pa, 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 pa.
Otwórz się. Jezus Maria, nie, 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 nie. Aha. To było tajne przejście.
O! Ja pier...
A, otworzyłem.
Jeszcze nie koniec? Naprawdę? Dogadajmy się, proszę.
Jezus Maria! Ej! Ej!
No jest problem. Tam jest ołtarz.
Oj, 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 książka.
Zamknę? Nie mogę. Otworzyć? Nie.
Byłoby dobrze, gdybym potrafił czytać.
Get on your knees to see.
Padnij na kolana, by zobaczyć jego prawdziwe oblicze.
Dobrze.
Ja jestem człowiekiem wierzącym, dla mnie takie aspekty są trochę za dużo, too much, ale okej, to jest tylko głupia zabawa.
Auf Wiedersehen, guten Morgen, proszę cię. O, okej, zadziałało. Wszystko widzicie to? Zwraca się do góry nogami. Jak tu przyjdzie teraz, e, ja wiem kto, to ja mu powiem nie, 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 e, nie, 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 zostań mnie, zostaw mnie, proszę cię.
Upad... No nie, Jezus Maria! Gromy, co ty tutaj robisz?
O! Stoimy tak na kolankach, stoimy tak.
O,
O! Boże drogi! Nie no kurde, bele no.
Jezus!
O, kur... Nie, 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 nie. Aleluja, aleluja, ja, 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 ja.
Jezu!
Nie, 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 nie. A ja mi za nim.
Myślisz, że powinniśmy iść za nią?
O ja pier...
Co ty gadasz?
Idę, czekaj, idę za tobą, poczekaj.
Ale jestem mokry.
Dobra, idziemy razem.
To nie wróży dobrze.
No i co mam tu zrobić? Ej, to jest jakiś elektrozamek, ona przeszła, ja nie mogę?
Ta, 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 ta.
Jak ty będziesz żywy?
Przycisk otwierający drzwi znajduje się w piwnicy.
Dobry żart, pa. Dobry, nie?
Piwnica jest tam.
Klamkę potrzebujemy.
Ej, on ma klamkę tu na dole, pa.
Odda...
A musimy go wziąć ze sobą. Da...
O! Ja pier...
A to ty ze mną jedziesz, chodź. Jedziemy na rehabilitację. Spokojnie, będzie dobrze.
A jak się pan nie będzie wyrywać, to nie spuszcza pana ze schodów.
Gdzie tu jest klamka? To tu?
O, tutaj o pana oprzemy o siatkę, dobra.
Zarobiony jestem. To tak powinno?
No i co? Jakoś poszło, poszło, co?
Ale trzymaj mnie za rękę, dobra?
Pamiętajcie, drodzy widzowie, chronimy plecy. Chronimy plecy. Jezus Maria, zostaw mnie! Nie, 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 nie! Jezus, ja to wiedziałem! Pie... A, Bartek, <laughs> przepraszam, Bartek.
Dobra, idziemy do piwnicy.
Dobra, piwnica! Zróbmy to szybko i bez krzyku, dobra?
Jak wiemy, w piwnicy znajdują się najlepsze kotki.
O! Ja pier... O, o, dzwoni!
Ej, Jezus.
Kto tam?
Halo?
Co?
pięć, sześć, trzy.
Albo pięć, sześć, cztery, albo pięć, sześć, trzy.
Okej, dzięki, mam to otwarte.
Pięć, sześć, trzy.
sześć, trzy. Czy to jest przycisk do tych drzwi, czy do tych u góry?
E, u góry się otworzą, teraz musimy tylko to kliknąć.
Aaaa! Siema!
Ej, nie, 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 nie! Ty zostajesz!
Łożesz mordę, je!
Idziemy, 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 idziemy!
Jezus Maria, okej, incoming! Kur...
Ej! Ty! Uzdrowisko! Do uzdrowiska miał iść! A pier...
Jestem cały!
Wszystkie palce?
A wszyściutkie.
Jaki mokry!
O fuck.
Chcesz pod spodem?
Jakieś obrażenia?
Całem, całem mokry. Chcesz polizać?
Nie, nie, nie.
Zajebiste. Nie no, ale, ale początek to było wrzucenie na głęboką wodę jak nie wiem co.
Nie przeszłam tego sama. Nie przeszłam tego sama, nie ma szans.
Nice. Glencu.
Jak było?
Uuu, było fajnie.
Początek był jak dla mnie tryb hardcore mode w Minecrafcie, nie? I od razu umarłem.